Pierogi z innego.
<laughs> Amazing!
Ała!
No, bez kokosa.
Boże, walisz mnie w cyca cały czas.
Delicja, uwaga, moi drodzy Państwo.
To widziałam.
Boże, jaki piękny!
Szkół.
Czekoladowy pieróg.
Czekaj, przytrzymam stóp.
Ogień!
Ogień! No Boże, uspokój się! Zabrakło mi słów. Poczekaj, niech powiem. W ogóle <laughs> dlaczego ta lampa świeci na podwórko?
No ciemno już się robi na dworze.
W ogóle what the hell, trzeba tę lampę przekręcić. What the heck? Boże, <laughs> zasłoniłaś mnie całą.
Nowe włosy or what?
Czy ktoś zauważył, że mamy nowe włosy odświeżone?
Oh my god.
Tak, i chcę powiedzieć, czy ktoś zauważył, że mamy czystą bluzkę, w sensie kupiłam specjalnie na tą okazję, że nagrywam filmik.
Zrobiłyśmy tylko po to ten... A ja chcę tylko powiedzieć, bo cały czas mówisz, a ja nie chcę nic mówić, albo chcę tylko powiedzieć.
Dobrze, to ja nie chcę, to ja nic nie mówię i nic nie mówię.
Ja chciałam tylko powiedzieć, że <laughs> moja siostra, żeby mieć czystą bluzkę, to musi ją kupić, bo wszystkie ma takie brudne, że nawet już się nie upiorą.
Tak, i kupiłam.
Więc dzisiaj zakupiła bluzkę, dzisiaj zrobiłyśmy włosy, jesteśmy świeże świeżynki i w sumie tylko po to nagrywamy ten film, żeby wam pokazać, że mamy nowe włosy, także pa!
Shit, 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 gatuję raz, dwa. Z gówna coś zawsze wyczaruję ja. Nie potrzebuję przepisów ani finezji. Moja kuchnia to teatr spontanicznych decyzji.
<laughs> No tyle.
<laughs> To tyle.
Poczekaj, stop, pauza.
Siostra ewakuuje się od dzieci. Myśli, że jej nie zauważy, że jej nie ma.
Która mamy? Boże, 16:25, ja chciałam o 17:00 skończyć, żeby cię już Damian zabrał, żeś pojechała w pizdu.
No na pewno.
Żartuję.
Uwaga, wpadłyśmy na świetny pomysł, bo wydawało nam się, że jeszcze nikt tego nie próbował. Mianowicie, z czym jemy pierogi? Ruskie nasze polskie. Nie ruskie, polskie. Jaki pusty śmiech. Dziecko nas prześladuje. Miałaś coś z nimi zrobić.
Zaraz je usunę. Oddział 3:15, dziecko na 13.
Wpadłyśmy na genialny pomysł, żeby zrobić coś, czego nikt jeszcze nigdy nie zrobił. Mianowicie, mamy pierogi. Jakie znacie pierogi? Powiedz siostro, jakie znasz pierogi?
Ze szpinakiem, ruskie.
Z kapustą i grzybem.
Tak, z soczewicą znamy. To były.
Z truskawkami. Z jagodami. No ale takie basiki, nie?
Tak, a my?
A my sobie pomyślałyśmy, co by zrobić. Ja właśnie oplułam chyba wszystkie te serduszka, ale to jest nieważne. Co by zrobić?
Ja prezentuję.
Co by się stanęło się, jakby połączyć ciasto od pierogów z czymś innym?
Poczekaj, stop na chwilę. Czy zasłonić to?
Także tak, dzisiaj połączymy, uwaga, pierogi z naszymi środkami, które sobie wymyśliłyśmy. Ja część i moja siostra część, ta jej część jest bardziej głupsza niż moja, ale jest.
Głupsza! No bo pierogi z piankami są mądre, ale z delicjami to już głupie.
No nie, no przyznajcie, co my tu mamy w ogóle? Właśnie, zacznijmy, opiszmy. Proszę, pierwsza rzecz jest twoja.
Pierwsza to jest arbuz. Ja chciałam sobie...
A, arbuz.
Tak.
To akurat, dobra, przyznaję, to może być głupie połączenie, ale spróbujmy.
Ale to jest z odcinka w ogóle ten arbuz, bo kiedyś nie wiem w którym odcinku na to wpadłyśmy, ale żeby właśnie zrobić z pierogami pierogi z arbuzem.
Tak, coś było, że pieroga z... Dajcie znać w komentarzu, w jakim to było filmiku.
Tak. Drugie.
Dobra, drugie to są orzechy nerkowca zblendowane z syropem klonowym i z kawałkami czekolady.
To uwaga, delicje!
Boże, to będzie przepyszne w ogóle. Pieroga z ciastem.
Jak możesz, po pierwsze, jak możesz wsadzić do wody to ciasto, które ci się rozmięknie, od razu rozpłynie.
Nie rozmięknie się, one... To nie, nieprawda.
Wsadzisz go, namocz se jednego, zobacz jak się zachowa.
Ale to nie namaczasz tego.
A myślisz, że ci woda nie leci do środka?
Nie, nie leci mi.
Kto w ogóle wpadł na taki debilny pomysł?
O, pianki to i to teraz.
<laughs> Pianki, bo to wpadłam tylko na...
Bo to jest mądre, ale to jest głupie.
Tak, bo pianka konsystencją się prawdopodobnie roztopi i ja jestem ciekawa po prostu konsystencji tej pianki.
Ta zesra się, pianka z wodą.
Ta pianka się zesra na pewno.
To nawet namocz sobie piankę w wodzie.
No właśnie, i myślisz, że ci się tak rozpadnie jak twoje delicje? Sprawdzimy to.
Jednak jesteśmy siostry, kochamy się.
Następne. A, bo to jest razem połączenie. <laughs> Następne też jest moje połączenie.
A można osobno zrobić z ciekawości.
Można też, ale chciałam jakieś takie w miarę logiczne te pierogi, żeby były. Takie, że na przykład zrobicie je sobie i stwierdzicie, wow, serio są dobre, będę je żarł. Wow.
<laughs> To je ja.
<laughs> I to jest ser z pieczarkami.
No.
A ostatnie też jest moje, zapraszam.
I ostatnio uważam, że jest głupie.
Jezu, jesteś głupia.
Nieprawda, bo... <laughs>
Ostatnie to w ogóle będzie petarda, bo to jest, uwaga, brokuł z kalafiorem i na to zrobimy posypkę, aczkolwiek moja siostra już to wymieszała, ja nie chciałam, ale okej.
Petarda.
Posypkę podsmażoną z bułki tartej, czyli to tak jakbyście jedli kalafiora w bułce tartej, ale w pierogu. No amazing!
Okej.
Dziękuję, zaczynamy start.
Dobra.
Musimy zrobić ciasto. Zrób ciasto.
Mówiłam, żeby je zrobić wcześniej. To wiedziałam, że tak będzie.
No i tak trzeba zrobić i tak. To lepiej, żeby się nagrało, niż się nie nagrało.
Ała!
Ała! Ała!
Ała! Prosto tym o tako. Ale debil.
Proszę. Debil, to taki zespół.
A wiem, gdzie jest to do mieszania? O Boże, Adam leży, ja nie dosięgnę.
Nie, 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 nie. <laughs>
No dobra, to idź. <laughs> Głupia ty jesteś taka, że nie wiem.
W ogóle mam nadzieję, że te pierogi wyjdą, bo jestem głodna i nie jadłam jeszcze obiadu żadnego.
W ogóle to ja dzisiaj robiłam u siostry włosy. Przysiedziałam u niej cały dzień i nie poczęstowałam jej nawet szklanką suchej wody.
W ogóle, to chyba jesteś u siebie i w ogóle, tak, szklanką wody jej nie poczęstowałam, ale już chcę zagotować wodę na jakiś kisiel umiałaś, tak? I kisiel to sobie zrobiła.
Dzięki Bogu, że miałam ze sobą właśnie kisiel taki gotowy, bo bym zginęła z głodu.
Bo ty nie wiesz, gdzie szklanki leżą i ty nie wiesz, gdzie woda jest.
Poczekaj, ile tego zrobić? Podaj tak, oleju wlej tu trochę, ja nasypię soli.
Ojeju. Ojeju.
No, daj wlej z 15.
Litrów?
Stop! Boże, 16.
Wow! Dobra, rób, no nad czym się zastanawiasz?
Boże! Ty przyniosłaś mi mikser i go nie podłączyłaś. Ojejku, co się dzieje? Ej, to pokrójmy w tym czasie arbuza, co? Ha! Jezus!
Boże!
Boże, nie zapomniałam, że to przecież tak wejdzie.
Jezus Maria. Masz większy kawałek, bo jesteś większa. Nie, że wyższa, tylko większa.
Jemy na warstwę, jak moja siostra.
<laughs> Ej, jemy na całość, jak moja siostra.
No dobra, to... Ha!
Ale brzydki jest.
Ale jest mega fest beznadziejnie brzydki, ale jak ładnie pachnie, co?
O! No. Oh my god.
Nie, nie jedz z pestkami, bo ci w dupie urosną. W ogóle co ty robisz?
W dupie? Jem arbuza.
Na pewno nie tak. Na pewno nie w moim domu. Tak się nie je arbuza, jaki czub.
Dziękuję. Przerwa na reklamę. No to sobie to ukroi, nie? No tak. Na pewno.
Co smacznego. A wiecie, co ja dzisiaj sprankowałam moją siostrę?
Kiedy nawet nie zauważyłam.
Nawet się nie waż, to jest nowa bluzka świąteczna.
Ten arbuz tak mamy do tego pieroga wsadzić, o tak?
No na pewno nie.
O!
Boże! Dzięki. I niech mi ktoś powie, że moja siostra jest normalna.
Fajna.
Nie uwierzę.
Uwierz, bo wiara czyni cuda. A i nie umyłam rąk wcześniej autentycznie, ale już zmacałam całe, więc...
Okej. Będę udawała, że nie słyszę, co mówiłaś.
Okej. Byłam w kiblu ostatnim razem, autentycznie też nie kłamię.
Czy ten arbuz ma tutaj tak...
Dobrze, wałek!
Boże, wytrzyj to!
Wałek.
Dobrze, wałek. Czy siostra chce wałek fancy, czy siostra chce wałek zwykły?
Oczywiście, że fancy. Nie, jak na mnie patrzysz, to mówisz wow, fancy.
No to ustaw sobie grubość pieroga.
O Jezu, jednak to zwykły.
Proszę.
Jednak co obyczaj, to obyczaj.
Boże, zaraz, no czekaj, no rozwalisz mi. O, moje produkty po mojej stronie, a ty sobie masz swoje produkty po swojej stronie.
To jest twoja część wyspy, a to jest nasza część wyspy, rozumiesz?
Moka.
A co?
Moka.
No ja teraz nie mogę. Jeszcze mamy takie urządzonko.
Ba, trzeba będzie urządzenia używać.
Ja nie mogę nic zrobić.
<laughs> Nie. Zrób jakiś entertainment dla ludzi. Zaśpiewaj coś. Nie wiem, zatańcz coś o pierogach.
Ej, ja wymyśliłam, że tutaj jeszcze te kokosy. Dodamy jeszcze tu wiórki kokosowe.
Ja myślę, że najpierw takiego chcę jeszcze spróbować sam, bez kokosa.
Boże, <laughs> walisz mi w cyca cały czas.
<laughs>
W ogóle nie czujesz tego? I tylko
Ja też chcę, ej.
No dobrze, dam ci, dywałkuj. Ja zapewniam tu entertainment.
Boże, jak ty robisz, szklankę daj pani. Jakieś kurde tutaj wydziwunki da.
Boże! Ja mam gila w ogóle.
Pierogi.
Pum! Zresztą mi to podnieść. No i idę po szklankę.
Dobrze, że to twój dom. Po co?
Po szklankę chciałaś!
Boże, no rób te kółka, no Boże.
Jezus Maria, najpierw na mnie.
Ej, ale nie, ja też chcę zrobić kółka. Chcesz szklankę?
No to masz tym, a ja sobie będę lepić.
Gdzie masz?
Boże, ona 2 lata tu mieszkam już, ona gdzie szklanki.
Boże, chyba zaszłam, tak? <laughs>
Nie wiem, może te w sumie.
Ja w ogóle stoję tu i co? Mi zrobisz gówno? W ogóle to ciasto jest takie grube.
Dobre jest. W ogóle teraz się nie zgadza, bo moje składniki są z twojej strony. Uwaliłaś mi tutaj kawałek ciasta. W ogóle pokroiłaś to jak jakiś upośledzony człowiek. Dlaczego tutaj jest tyle miejsca?
Ale to jest moje.
Jakbyś zrobiła to tutaj, tutaj, tu i więcej by się zrobiło.
Ale nie zrobię tutaj.
Ja ci ucięłam swojego. <laughs> Co, jak robimy?
Maję ci ciastego, haha.
Robimy po dwa pierogi? Tak?
No, z tego samego po dwa, żebyśmy miały na głowę.
Dobra, no to ja się nie wiem, jak się do tego zabrać.
Właśnie ja też, kurczę.
Co, zaczynamy?
Najpierw robimy słodkie, czy... Wodę trzeba zagotować na pierogi.
Woda raz.
Woda raz.
A ty umiesz, mogę... <laughs> Bo nie skończyłam, jeszcze ty już mi zabrałaś.
No co robisz, no? A ja? Ty jeszcze tego?
A ty umiesz takie robić fancy te zawijaski? Wiesz, o co chodzi? To widziałam.
Boże, jaki piękny. Oh my gosh.
Nie, bo ja widziałam właśnie, że jakiś taki...
Patrzcie, jaki piękny pierożek mi wyszedł. No, czyż nie piękny?
To się robi.
Patrzcie, Boże, aż mi zapachniało tym, ruskimi. <laughs> Jakie pierogi najbardziej lubicie? Ja chyba ruskie robię.
Ja z jagodami.
No, nie, nie.
Boże, udawaj, że ich nie widzisz.
Nie, po prostu to było śmieszne.
Kurczę, to mi się ten...
Wróciło.
Ten... Szkół.
Zróbcie sobie dzieci, mówili.
Fajnie będzie, mówili. Dobrze, tak, dobra.
Napiszcie mi pierogi. Pum, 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 pum.
W ogóle mój wygląda jak jakiś pośledzony.
W ogóle twój wygląda jak gówno, a mój patrzy, jaki piękny.
No wiem, więc też tak będę robić, bo...
Więc ten jest mój. Wszystkie moje, moje.
Dobrze.
Sklepane.
Dobra, to teraz delicje. I delicje trzeba przekroić na pół.
Przekroić na pół, nie?
No. A ja chcę to jeszcze z kokosem.
O wow, jaki świetny.
Daj mi kokosa.
Kokosie, olosie.
Mam kokosa, łysoci.
Boże!
Zwyczałaś się?
Boże, <laughs> co się dzieje? Co się dzieje? Jak ja mam to... O, dobra.
Wiem, to takie było już.
Jakie głupie w ogóle, kto tak robi. Twoje dziecko płacze.
Co tam u was słychać? A ja nie potrzebuję noża. Kolejne delicjami.
W ogóle patrz, jak on fituje, kurczę, mogłam wam pokazać, skleiłam już.
O Boże, no totalnie.
No totalnie fituje i normalnie, bo jest połówka w kształcie tego pieroga i on tak się dobrze skleja wtedy.
Demonstrancja.
Co prawda ten twój delicja, ta twoja.
No a... Delicjata.
<laughs> Delicjata. No się rozdupcy.
Nie rozdupcy się, mówię ci.
Ale...
Poczekaj, bo ich ludzie to nie widzą tych pierogów.
Sobie wyobraźcie.
No to razem upieczemy dwie delicje.
Ale chodzi mi, że ty swoje se tam ułóż po kolei, a ja se swoje ułożyłam po kolei.
Ja nie wiem, co ty chcesz.
Boże.
Okej, dobra, Boże, ty naprawdę jakaś jesteś.
Boże.
Boże, Boże.
Boże.
Kolejne.
Ja z moim w końcu czymś. Ja robię sobie z pieczarką.
Dobra, to z piankami.
A ja nie robię z pieczarką i z pianką. Co?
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 Co? No dobra, teraz jak to już włożyłam tu, to myślę, że może to <laughs> będzie dobre.
Aaaa! Nie możesz tak mówić już.
Mogę i właśnie tak sobie powiem. A czym to nałożyłaś?
Palcem? Ralami.
Palcyma?
<laughs> Palcami, no. Palcyma. Boże, jakie mi ładne pierogi wychodzą w ogóle. Ej, w ogóle jakieś ciasto ładne na te pierogi.
No. Ty możesz być pieroganka. Boże, otworzymy swoją sieć pierogów. Pieroganka będzie się nazywał.
Siostrzanka.
Pierogi z innego taty.
<laughs> O Boże, dajcie znać, czy byście chcieli pierogi z innego taty.
Boże, i tylko takie głupie pierogi możesz tam zjeść. Moc.
Boże, moje pierogi takie super, aż w ogóle ja nie mogę, nie?
No. Dobra, z samym serem.
Boże, jak ja uwielbiam brokuła z kalafiorem.
A może tu chili jam wleję? Na ciepło, z serem. Dlaczego tak robisz? Boże, <laughs> tak nie rób. No nie rób tak. Boże, chciałabym, żeby...
Mnie to nie rusza w ogóle.
Nie mogę. Jezu, to był odgłos, jakbyś naprawdę się miała zżygać. Nie możesz tak robić.
Pamiętasz, jak psy żygają, to tak zawsze jest, że najpierw taki dają właśnie ten sygnał, że tak, leć po miskę!
Boże, wiem. Sygnał i ty krzyczysz szybko, lecisz po coś, żeby...
A pies robi tak.
Dobra, nie rób tak, Jezu, to jest obleśne, matko.
Jeszcze muszę tam coś przykleić, jest takie...
<laughs> Obleśne, że to połknęła. Ty jesteś...
O Jezu, no.
Ty.
To zademonstrowałam wam, jak żyga pies, jakbyście nie wiedzieli. Jak nie mieliście psa kiedyś. Mój tak żygał. Dobrze to wspominam.
Ktoś do ciebie napisał. Kurczę, no teraz jestem już ciekawa, bo na początku sobie myślałam, nie, to nie wyjdzie. Ale teraz jak już to zapakowałam w tego pieroga, to myślę, nie, no to wyjdzie.
Co nie? Ale to dlatego, że po prostu już w opakowaniu to wygląda jak piruk. Normalnie, legalnie.
<laughs> Musisz coś zrobić.
Kurczę, muszę zrobić pierogi jakieś w ogóle dupa mnie swędzi.
A możesz...
<laughs> Oj, nie tu.
O Jezu.
Oj, głębiej.
Boże, ja teraz tego pieroga sklejam.
Głębiej mnie swędzi. <laughs>
<laughs> No okej.
A smacznego, z nie dość, że się zżygałam, to jeszcze skałem.
Dobrze, arbuziki.
Skakałem. Co?
Arbuzika.
Czekoladowy pieróg, to by... <gasps> Czekoladowe ciasto z kakałem.
O, no.
To by było coś. I do tego te pianki.
No.
Oh my god. <laughs>
Kurcze pieczone. Czekaj, przytrzymam stóp.
Boże!
Boże, kolejne.
<laughs> Seria lepimy pierogi z pirugiem.
Dawaj. O Boże, ej, a czy on lubi, jak się z niego nabija się, że to jest piróg?
Oh my god. Nie wiem, ale to jest seria.
Czy robimy orędzie do pana Piruga?
Orędzie do pana Piruga. Przecież to by było genialne.
<laughs> Boże drogi.
<laughs>
Panie Pirugu, pierogu, Pirugu. Panie Michale, jesteśmy fankami pierogów.
Pirogowi.
Ej, kurczę, rozkleja mi się!
Rozdupca się pieróg!
Dobra, ja już zrobiłam. Pierwsza.
Pyża. Co? Boże, w ogóle cały czas te twoje cycki zahaczam.
Boże, to nie możesz sobie stanąć jak człowiek, on musi... O tak o tymi łapami wszystko robi, o!
Ja tutaj rozwałkuję sobie ciasto.
No musiałaś mieć takie duże cycki?
A teraz sobie muszę wyciąć ciasto. O, a teraz muszę sobie...
Nieprawda!
A teraz muszę sobie ulepić tego ciasta trochę. O, tak o się lepi. Ej, widziałam taki challenge i chciałam...
Bo nie moja wina, że masz takie duże cycki. Jam, ej! Jam, ej!
Widziałam taki challenge, że ja biorę kartą, nie, że tu jest mąka, ja biorę tak kartą, nabieram i muszę ci podać i ty musisz podać kolejnej osobie, ale że nie mamy kolejnej osoby, to <laughs> ty musisz wtedy wysypać na przykład do miski.
Challenge, no, jam. No. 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 <laughs> Będziemy sobie nawzajem podawać. Przepraszam.
Widziałaś taki challenge?
Nie.
Już więcej nie potrzebujemy.
No wiem, ale tu rozwałków... Co?
No bo to musisz jeszcze zrobić tylko z...
Ja mam tylko 4, a ty z 10 w ogóle.
<laughs> Bo ja więcej nie.
Jakim prawem?
No.
Nie rozumiem tego.
Boże, a z czym ty w ogóle zrobiłaś? To z czym jeszcze?
Nie mam jeszcze z pianką, nie mam z arbuzem. Co ty w ogóle, co ty robisz? Na co ty czekasz? To wej już gotuj. Jak ja nie zrobię, to ty nie zrobisz.
Dobra. Trzeba poszukać takich informacji Nati, czy piruk ma problem, jak się do niego mówi piruk.
Panie Pirugu, proszę dać znać w komentarzu, czy ma pan problem. Jak nie, zapraszamy.
Oh my gosh.
Oh my gosh, się mówi teraz, okej?
Boże, ja jestem boomerem, to ja mówię oh my gosh. Oj. <laughs>
<laughs> Już jesteś młodzieniaszka.
Już jest jednak ten. A połączenie orzecha i arbuza?
Słabe, słabe, słabe. Sraka.
No, o Jezu, jak ciepło. To już się gotuje.
Cześć, baza maleńka. No to dawaj, wrzucamy pierwsze na... Boże!
No ja nie wiem, co tu się dzieje.
Zmniejszyj tą wodę.
Zmniejszam! Chcę tylko powiedzieć, że ten napis tutaj nie jest bez powodu. Good vibes only.
Good vibes only, bitches.
A ty cały czas tutaj mnie bulisz. A w ogóle, słyszałaś nową piosenkę Miley Cyrus?
Co? Aha! W ogóle nie. No serio nie.
This is end of the world. Tylko ja trochę inaczej to śpiewa.
This is end of the world.
Dobra. World. Czy mam wziąć jakiś fancy talerzyk?
Oczywiście.
Czy to jest fancy enough?
Aczkolwiek my nie używamy talerzy, więc no nie wiem.
I tak to wygląda jak w chlewie.
Kuźwa, rozdupcył mi się.
No właśnie mi też ten z arbuzem. To wrzućmy je teraz, co? Co mam gotować? Bo tu się woda gotuje.
Pierogi!
No to pierwsze robimy te z serem.
Orzech.
Orzechem. <laughs> Tak właśnie, no.
Ten mój, po lewo.
Zamieszam.
Ten, nie! Dobrze, sobie tu zjeść. To mogę zjeść na przykład. A bułkę tartą. Da, na pewno sobie wzięła z dziurami łyżkę po to, żeby jej sok nie skapnął. No na pewno. Siostro, odwieziesz mnie do domu.
Nie, o tej godzinie absolutnie nie wychodzę z domu.
Dobrze, siostra mnie odwiezie, powiedziała, że z przyjemnością. Bam, bam.
Dobrze. A to co?
Kula mocy. Gramy w Quidditcha.
Wow! To było dobre, stara. Te delice już wyciągamy?
Ja nie wiem, to ty my. Boże, nie nagrywa się.
<laughs> Ty krejzolko.
Tu mam pieczarki może? Kurczę, nie wiem. Ciężko stwierdzić.
No, mówiłam po numeru, że układać się po kolei, ja teraz nie wiem.
Plup.
Nie będziemy tego naprawdę jeść z talerza?
Nie. Nie.
Okej, <laughs> to zjem arbuza.
O Jezu, no to dobre było.
Robimy tu jakiś porządek?
Właśnie robię.
Ja też. No i sera jeszcze wyżresz?
Masz, wezmij sobie. Wtedy zrobiłaś opaskę z ananasa, teraz zróbmy czapkę z arbuza.
Dobrze, to chyba już, co? Dawaj, mogę pożyczyć na chwilę ten sprzęt?
Możesz?
No, ja myślę, że to połóżmy chociaż na desce.
<clears throat> Nie, czy nie możemy przepaścić?
Za, bo, a, u. Chcić?
Pa, jak wypłynęły.
Dobra. Wow.
Te pianki robią jako ponton.
A ten to twój? To chyba mój.
Tak mój. Na pewno nie. <laughs>
<laughs> Boże. O.
Arbuz.
O Jezu.
Pierwsza.
Kleił się.
Twój będzie do dupy. I w ogóle, czy ty to widzisz? Jak one z tymi piankami urosły.
No.
Jakie są grube. Wow.
Prawie się rozkleiły.
No bo te pianki od wody pęcznieją, a twoja delicja się rozdupca. Czego ja mam jeszcze jednego, a ty trzy? Bo to nawet nie było jakim prawem. A, bo ty masz jeszcze z kokosem.
Tak, i z samym serem.
Aha, i z samym serem, okej. Ogień!
Ogień!
Nie. <laughs> Może jak taki kot. <laughs> Podobieństwo prawdopodobne.
A czemu wrzucamy tak naprawdę tylko po dwa, nie wrzuciliśmy naraz?
A nie wiem.
O Boże, jaki mój!
Ale no wtedy byśmy się zgubiły w obliczeniach.
Tak, bo na pewno tu jest pewniak na 100%.
Tak, ja w to wierzę głęboko. No wyciąg.
No to daj ten talerz mnie tu.
Wydaje, talerz. To nie ja byłam Ewą.
Au!
Ha, jaki głupie. Głupek. Tam.
Madame Mademoiselle.
Dobrze, moi drodzy.
Zaczynamy testing.
Uwaga! Pierogi zostały ugotowane.
Uwaga!
2, 4, 6 wersji pierogów zrobiliśmy. Tam są jeszcze dwa ekstras. Widelec, moja siostra droga.
Daj no.
Boże! <laughs>
To chciałam ci go zabrać.
No i co już? Boże, mówię, przekrajam, znowu nie powiedziałaś.
Boże, bo ja chcę już tego spróbować, a ty mnie ciągle stresujesz.
Dobra, robimy pierwszego pieroga. Uwaga, proszę Państwa, z czym on jest? A, to jest ten z orzechami. Przekrój orzechowy. Dobre, no dobre, bo na słodko.
Dobra.
To ciasto jest na tyle neutralne, że możesz tu wsadzić wszystko, wydaje mi się. Bo to ciasto jest tak naprawdę nie gówno.
Gówno. Nawet gówno.
I wtedy będzie smak gówna.
Orzechy, czekolada i kokos.
No ja nie jadam z kokosem.
No to właśnie, bo ty spróbowałeś bez kokosa, ja z kokosem.
No, tak.
Kurczę, ale lipa.
Ale z kokosem spoko, ale wolę wersję bez.
Dobrze, delicyjka.
Co to jest? A to znowu słodkie? Lecimy?
No po kolei.
Okej. Delicja, uwaga, moi drodzy Państwo.
Sprawdźmy, czy to ciasto najszło wodą.
No.
Ojej, nie, nie.
Proszę bardzo, tak wygląda piruk. Test.
Wow, pyszna.
Serio?
Mhm, pyszotka.
Strasznie zalepia mordę.
Daję łapkę w górę.
Kurczę, właśnie nie wiem, bo myślałam, że z tego się zrobi taka ciapa.
No i co? Przeproś mnie teraz.
A on jest taki w sumie spoko, nie?
Nie! Przeproś mnie teraz oficjalnie na wizji.
<laughs> Nie! Nie, przeproszę.
Masz mnie przeprosić, bo obraziłaś mnie milion razy. Z delicją.
Nie!
Ja zaraz puszczę głosówkę.
W ogóle nic się z tą delicją nie stało. Jaja.
Jeszcze fajnie, bo czekolada się rozpuściła.
No tak nawet nie do końca bym powiedziała. Czy to są moje? Mam nadzieję, że to coś słonego.
Dobra, lecimy.
Stop! Przekrajamy kolejnego. Uwaga, z czym on jest? Oh yes, that's gonna be mine!
O! Ser i...
W ogóle jakiś scam, ten ser się nawet nie rozpuścił. To ta woda w ogóle była ciepła? Patrzcie, tutaj wygląda pieróg.
Nie mylić z Michałem Pirugiem.
Nie mylcie z Michałem, tak nie wygląda Michał.
Dobrze.
Kurczę, to będzie super.
Cheers.
Mhm, oh yeah.
Bardzo dobra.
Oh yeah. Mhm, totalnie.
Daję dyszkę. Aha.
Mhm.
10 out of 10.
Czyli był to pomysł? Pieczarki i ser. Jeszcze jakby zrobić fajnie, wiadomo, taki farsz, nie typowo.
To masz, dawaj od razu próbujemy tego z serem.
Typowo farsz, no bo tu były duże pieczarki <laughs> w ogóle nie pomieszane z serem. Ale jakby zrobić typowo farsz.
Ale najlepiej było wymieszać. Właśnie tutaj <laughs> zrobiłam z serem teraz samym. O Boże, ale zimna.
To strasznie dziwne, zaklejają, ale w sumie do czegoś miałby to sens.
Jakiś sosem polać pieczarkowym i było gitara.
No. Ale w ogóle teraz zmienia to postać rzeczy, bo tak naprawdę pierogi możesz robić ze wszystkim.
Mhm. Nie ma.
Totalnie te trzy rzeczy były dobre. A to było na tyle dobre, że taki farsz jakbym to zrobiła, taki normalnie legalny.
Tylko drobno, albo wiesz co, pierogi starte, oj nie, pierogi.
Bam, bam, bam.
Pieczarki starte na tarce i wszystko w taką jedną paćkę zrobić, nie?
Mhm. No, ja tak szybko muszę to jeść.
No, bo już czekam, <laughs> żebym wszystkie zjadła do tej pory.
Mielę i mielę.
Mogę ci przeżuwać i ci dawać.
Mielę. A z czym ten będzie? Pianki. Taki nabrzmiały.
No.
3, 4.
O, miała Siska rację!
Hej, w ogóle, wow, patrzcie to.
Rozpuściły się.
Jak super. Ja pokazuję. Patrzcie, połączyły się w jedność. O, wow.
Dobra, jesteś gotowa?
Czekaj, muszę schować.
<laughs>
O Jezu. No.
No, no fajne.
<laughs>
<laughs> No co?
Twoja mina była taka... No, fajne.
Nie, bo fajne. Mhm.
Ej, w ogóle jakie fajne.
Zrobić je w czekoladowym tym.
O Jezu, pianki petarda. Ale jazda, to mówię teraz serio.
Taką miniaturkę.
Boże, przepyszne. Top.
No, serio.
Myślę, że drugi w kolejności w ogóle. Po pieczarkach, bo pieczarki to taki basic, wiadomo, nie?
No dobra, to lecimy teraz arbuzik.
Boże, nie nadążam. Myślę, że arbuz będzie najsłabszy z tego, aczkolwiek kurczę nie wiem.
No.
Nigdy nie jadłam arbuza na ciepło, nie? Fu. Śmierdzi jak taki popsuty już.
Boże. Klej! Jak klej.
Nie, śmierdzi jak popsuty arbuz.
Jak klej taki.
Hehe, ale przepraszam. Proszę bardzo, prezentacja na moim czole.
Jakby bez smaku.
O, fu, mleczne. W ogóle nie ma smaku to gówno.
0 out of 10.
Fu, ten arbuz w ogóle stracił jeszcze bardziej smak po tym wszystkim.
No. Weź co zmienię smaka.
Nie róbcie sobie arbuzowego pieroga, nie.
Nie, definitywnie nie.
Ja też cię kocham, ale możesz zamknąć drzwi.
Dobra, no zamykaj.
No dobrze.
Dobra.
A to z czym był?
Z brokułem i ten.
O, mój ulubiony.
Brokuł i kalafiorem. O Boże, w ogóle jak to jest dobre.
Oh my god!
Mm.
Oh my god! Pieróg ten jest the best in my life.
Boże, i do tego bułkę tartą trzeba zrobić.
Bułka tarta tutaj. Oh my god. I'm done.
Mm. Jakie to jest kozackie.
Przepraszam.
Ostatnio uważam, że jest głupie.
Ale jest przepyszny, tylko bułeczka tarta na górę.
O matko, i teraz, no, dla mnie numer, dobra, róbmy rating.
O Jezu.
Kalafior i brokuł numer 1.
Boże, nie wiem, chyba tak, no.
Na drugim miejscu dałabym pieczarki z serem.
No ale to słone, nie? No to wiadomo, że to jest ten.
A ze słodkich, no to kurczę.
Hej, padła nam kamera.
Aleluja. To jest krzywo. To jest totalnie krzywo.
Dobra, stanę z tyłu, o Boże!
Nie, ja już wiem jak, idź.
Nie, ja... Co? Dobrze, i z brokułem i totalnie z brokułem, z kalafiorem, z bułką tartą totalnie sobie zróbcie pierogi, bo to jest wygryw świata w ogóle.
No. A na słodkie?
Mega, no.
Kurczę, nie wiem.
Kurczę, te pianki mnie zaskoczyły, ja myślałam, że to będzie gówno. Yellow, Benz.
No dobra, niech będzie.
Więc obaliłyśmy mit, że pierogi muszą być tylko ruskie, tudzież insze. Więc
<laughs> Boliłyśmy mit, że pierogi mogą być tylko ruskie albo inne. <laughs> Bo okazuje się, że mogą być inne.
mogą być każde!
No, ale naprawdę.
Pieróg może być kim chce.
Jak udowadnia nam Michał. Także ten.
Totalnie, więc dziękujemy za oglądanie. To tyle by było od nas z kuchni. Widzimy się w następnym odcinku w każdy piąteczek o 16.
Piątek. O, 16. Zgadza się.
Wiki, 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 wiki.
Dobrze, no nie wiem, chyba nic więcej nie mam do powiedzenia. Boże, czemu one dzieci tam drą?
Właśnie dzieci się drą, więc ja myślę, że zakończmy ten content już. To żegnamy Państwa. Pa. <laughs> Pa. Boże! O, nie spodziewałam się, że byłam tak wysoko.
No i dobrze ci tak.
Powiedz to mamie.
Srami. Ty zawsze robisz mi krzywdę, jak są jakieś ostre przedmioty w otoczeniu.
<laughs> Dobra, nara, ciao, bye.
Dobra, nara, pa. Dawaj te pianki. Znaczy, przynieś te <laughs> Przynieś te pianki, proszę.
To się nagrywa, ha, ha, ha.
Czy jesteście gotowi powitać?
Czekajcie. No czekajcie, bo na razie gotowi jest mój ryj są zobaczyć. Pierogowa królowa.
Oto ja.
Musisz się schylić wraz z kamerą. <laughs> Ej, w ogóle to znowu tak dobrze wygląda. Tak, zostałaś mianowana królową pierogów.